Największy owoc naszego uwielbienia w Zakopanem? Narodzenie się w sercach mieszkańców schroniska potrzeby stałej opieki duchowej księdza dla siebie, ale jeszcze bardziej dla tych, których nie było tam z nami, którzy bardzo jej potrzebują, choć bywa, że nawet tego jeszcze teraz nie wiedzą. Kiedy wieczorem pierwszego października zaparkowaliśmy samochód prze-, przed schroniskiem, aby zakończyć naszą wspólną drogę, nagle zerwał się potężny wiatr i spadające kasztany tak zaczęły walić w auto, niczym z broni maszynowej, że wszyscy zaczęli do nas wołać: odjeżdżajcie spod kasztana, bo wam auto podziurawi. Była więc ciekawa droga do Zakopanego, awaria samochodu i poparzeni kawą oraz pamiętna modlitwa o uzdrowienie nogi na trasie pod drewnianym kościołem blisko już Zakopanego. Potem był trzydniowy pobyt w Zakopanem od dwudziestego ósmego września, dzień koronki do Bożego Miłosierdzia na ulicach miast do trzydziestego września, a potem powrót ze śpiewem na ustach, że najważniejsza jest miłość, z zatrzymaniem się na Jasnej Górze u mamy Częstochowskiej. No i ten grad kasztanów. Jakie mogły być tego wyjazdu efekty duchowe i wspólnotowe? Po dziesięciu dniach po powrocie, kiedy znowu się wspólnie spotkaliśmy, usłyszałam, że ci, którzy byli z nami w Zakopanem, pragną opieki duszpasterskiej księdza. I to nie tylko dla siebie, ale dla chorych, niedołężnych, zagubionych, których trzeba duchowo ratować w schronisku i przynosić im Jezusa w sakramentach Kościoła. To było jak jasny promień z nieba, takie pragnienie, niczym nie narzucone, wolne i właśnie od nich. Znałam już niektórych mieszkańców trzy lata, z przerwą dwuletnią na wirusa. W międzyczasie mieliśmy spotkania kawa z przyjacielem, wyjazdy na rekolekcje, dowożenie książek ewangelizacyjnych czy jedzenia. Ale to wszystko było takie stałe przygotowanie się właśnie do tego momentu, tego narodzenia się pragnienia w nich samych, pragnienia Boga dla siebie i innych. A skoro tak już się stało, to trzeba było działać i to od razu. Tak więc dziesiątego października od razu po naszej rozmowie w schronisku postanowiłam zadzwonić w tej sprawie. Tylko do kogo? Duchu Święty, prowadź. A on mówił, zadzwoń do seminarium, do ojca duchownego. On pomoże, jak to załatwić, gdzie trzeba iść z takim pragnieniem. Całkowicie nikogo tam nie znam. Dzwonię.
Więc w ciemno po ludzku. Działam, bo skoro jest takie pragnienie, to nie wolno gasić ognia oczekiwaniem. Bo niby na co czekać? Dzwonię i rozmawiamy o tym, co się wydarza i zadaję pytanie księże, a może ty do nich pójdziesz? Cisza. Lubię takie cisze, bo one zawsze coś robią w człowieku. A jaka to wspólnota tam działa? Jaki ksiądz? Pyta się mnie mój rozmówca ksiądz przez telefon. A, to wspólnota sto pięćdziesięciu osób bezdomnych, które nie mają właśnie księdza, odpowiadam. I tak został znaleziony ksiądz, który sam chce od siebie zająć się opieką duszpasterską nad mieszkańcami schroniska. Duszpasterz osób bezdomnych. Kolejnego tygodnia został wystosowany formalny list, a więc procedura ruszyła. Kiedy dzisiaj siedzę w samochodzie i nagrywam świadectwo z jedną z osób o tym, co przeżyła w Zakopanem w czasie pielgrzymek na Jasną Górę i jak ufa Jezusowi, mówię mu: wiesz co? Mam najlepszą wiadomość, najlepsze świadectwo po uwielbieniu w Zakopanem. Czy ty wiesz, co nam się wydarzyło? Otóż Bóg znalazł księdza, który chce przychodzić do was. I opowiada mu całą historię. A on łapie się za głowę, patrzy na mnie i mówi: nie wierzę, to niemożliwe. Zastanawiam się, czy to dobre, czy złe. A on dodaje po chwili: to najlepsza wiadomość. I tutaj zaczyna się jego kolejna opowieść zakończona słowami: ludzie zaczną zmieniać swoje życie w schronisku, bo zaczną spotykać żywego Jezusa. Tylko Duch Święty potrafi tak układać sprawy. A kiedy trwamy w uwielbieniu Boga, wydarzają się wielkie przełomy w naszym życiu, bo przychodzi Boża obecność. Boże, uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię. Uwielbiam Cię.